Dzień dobry i witam w czwartym odcinku mojego programu. W tym odcinku będzie najgorsza gra o ciężarówkach, czyli Big Rigs.
Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Twórcą gry Big Rigs jest firma Gamemill Publishing. Na szczęście ta firma zrobiła tylko jedną grę o ciężarówkach i nie ma sequela tego krapa. Menu tej gry prezentuje się zajebiście, oczywiście w ironicznym znaczeniu. Znów w opcjach nie mamy wiele do roboty, H M M M. Ciekawe, kiedy znajdę grę, w której w opcjach mamy coś do roboty. W grze tej są teoretycznie cztery samochody, które się różnią tylko teksturą i dwa ostatnie auta nie działają, przynajmniej na moim kompie, po prostu do Windows zwala. Tak samo jest z trasami. Ostatnia nie działa, tylko przenosi nas do pulpitu. Na początku jazdy słyszymy, tak, nic nie słychać i nie ma żadnego dźwięku w tej grze. Ale czekajcie, dlaczego nasz wróg stoi i się nie rusza? W jednej trasie w tej grze znalazłem chorego buga. Po prostu sami zobaczcie. Kolejny błąd to to, że jak jedziemy na wstecznym od dziwo jedziemy trzydzieści razy szybciej niż normalnie. Patrzcie. O, M, G. Patrzcie jak jadę, ale to nie koniec niespodzianek. Zaraz wam coś bardzo dziwnego pokażę. No taka przyczepność do gór i tras tylko w grze Big Rigs, ale mam też dla was dziwnego surprise'a. Trasa nigdy się nie kończy, jedziemy dalej i widzimy, jak nasza ciężarówka dziwnie się zachowuje. What the fuck, widzieliście to? Noż kurde, mam dość tej gry. Jest głupia, bez sensu i nierealistyczna. Dobra, zaraz wychodzę. Zapominałem się jeszcze zająć w menu Highscorem oraz Creditsem. Dziwne, w Highscore nic nie ma, chyba wiemy dlaczego. I ten Credits też ubogi. I dobrze, możecie od razu skończyć grę lub recenzję, klikając quit. No i koniec tego krótkiego odcinka programu. Podsumowując, nie ma dźwięku, słaba grafa oraz bardzo niska grywalność. Polecam wszystkim tym, którzy lubią kaszanki.
Grafika. zero. Audio. Brak oceny. Grywalność. zero. Ogólna ocena. zero. A w kolejnym odcinku po prostu plagiat wszystkich twoich ulubionych gier. Będzie więcej niż masakra.
Say yes, they know that you're just of another kind. Don't they know that you're full of pain already?